Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Moje nazwisko Goździk Bartosz, jestem przedstawicielem firmy BPROG, która od dwa tysiące dwudziestego roku tworzy, rozwija i wspiera narzędzie, które się nazywa Cyfrowe Miasto. Cyfrowe Miasto jest to rozwiązanie, które buduje i udostępnia katalog usług cyfrowych dla mieszkańców i tworzy identyfikator mieszkańca zarówno w formie cyfrowej, jak i fizycznej, które może być wdrażane w mieście i wykorzystywane przez jego mieszkańców do właśnie korzystania z katalogu usług. Cyfrowe Miasto jest to grupa produktów, która rozwija i wdraża system informacyjny w mieście. Jest to multiportal, który zapewnia możliwość tworzenia serwisów internetowych, możliwość budowania aplikacji i wdrażania aplikacji, które mogą być wykorzystywane przez miasto jako jedno środowisko informatyczne. Jest to karta mieszkańca, czyli lokalny system benefitowy, lokalny system lojalnościowy, który buduje rozwiązanie dla mieszkańców w taki sposób, żeby mogli i chcieli meldować się i odprowadzać podatki w mieście, w którym żyją. Jest to cyfrowy portal, czyli narzędzie do zarządzania poszczególnymi serwisami internetowymi, które są budowane w mieście. Cyfrowe Miasto jest to innowacyjny system informatyczny skierowany dla grupy odbiorców, którzy są zainteresowani tworzeniem i rozwijaniem przestrzeni w mieście. Są to mieszkańcy, są to turyści, są to seniorzy, są to e, oczywiście urzędnicy, którzy sprawiają, że mieszkaniec zbliża się do urzędu. Tworzymy przestrzeń dla mieszkańca do tego, żeby mógł dowiedzieć się na temat lokalnych usług, lokalnych kategorii, które mogą skorzystać. Jest to miejsce, w którym możemy dowiedzieć się informacji o mieście i w pełni wymieniać informacje pomiędzy poszczególnymi wdrożeniami. Głównym celem budowania systemu typu Cyfrowe Miasto jest stworzenie wszechstronnego katalogu łatwo dostępnych usług prywatnych i publicznych. Jest to ułatwienie dostępu dla mieszkańców, zarówno tych dostępnych cyfrowo, jak i tych niedostępnych cyfrowo. Jest to wspieranie lokalnej przedsiębiorczości, a przede wszystkim Cyfrowe Miasto ma być hubem dla użytkowników do tego, żeby w sposób łatwy, przejrzysty mieli dostęp do pełnego katalogu usług publicznych. Wdrożenie systemów typu Cyfrowe Miasto sprawia, że budujemy lokalną społeczność w formie cyfrowej. Wzmacniamy poczucie lokalnej tożsamości i dzięki temu mieszkańcy są bliżej miasta, zarówno jeżeli chodzi o korzystanie z katalogu usług, jak i jeżeli chodzi o dostęp do informacji. Cyfrowe Miasto tworzy środowisko systemów informatycznych, które są ze sobą połączone. To jest system naczyń połączonych, gdzie wdrażając stronę urzędu albo stronę Wydziału Turystyki, Ośrodka Pomocy Społecznej, biblioteki, Domu Kultury, Szkoły Podstawowej, mamy pełną wymienność informacji pomiędzy elementami.
Do tego środowiska możemy dołączyć oprogramowanie typu karta mieszkańca, typu budżet obywatelski i możemy w pełni integrować się z innymi rozwiązaniami, które istnieją w przestrzeni publicznej. Czy to jest komunikacja, czy to są parkingi. Tak naprawdę z wykorzystaniem tego rozwiązania możemy w pełni w mieście zbudować środowisko informatyczne, które zapewnia dla mieszkańców pełen dostęp do katalogu usług, pełen dostęp do informacji. Przykładowo, jeżeli użytkownik jest na stronie Urzędu Miasta i jednocześnie jest uruchomiony budżet obywatelski, to wtedy z poziomu zarówno strony Urzędu Miasta, jak i z, z poziomu szkoły podstawowej może przejść do budżetu obywatelskiego, zagłosować, dowiedzieć się trochę więcej o tym wydarzeniu. Panel mieszkańca, który jest wdrożony w ramach Cyfrowego Miasta, również może być dostępny z perspektywy każdej jednostki, która w systemie funkcjonuje. Istotnym elementem Cyfrowego Miasta jest wirtualna karta mieszkańca. Jest to produkt, który wzmacnia i wspiera strategię realizowaną w mieście. Może być to strategia informacyjna polegająca na tym, żeby przybliżyć mieszkańca do urzędu, zwiększając zakres informacji, do których ma dostęp. To może być strategia promocyjna, gdzie chcielibyśmy promować miasto wśród mieszkańców naszych albo wśród mieszkańców regionu, tak żeby przekonać ich do tego, żeby meldowali i odprowadzali podatki w naszym mieście, albo typowa strategia meldunkowa, gdzie chcielibyśmy przekonać mieszkańca do tego, aby meldował się w mieście, odprowadzał podatki. Niezwykle istotnym elementem w obecnych czasach jest brak edukacji wśród mieszkańców. Nie wiedzą, skąd biorą się pieniądze na utrzymanie przestrzeni publicznej, nie wiedzą, w jaki sposób budżet miasta funkcjonuje, dlatego wprowadzanie programów lojalnościowych, programów benefitowych typu Karta Mieszkańca sprawia, że użytkownicy będą gratyfikowani z tego tytułu, że odprowadzają podatki i meldują się w mieście, w którym, w którym żyją. W ramach wdrożenia produktu Karta Mieszkańca mamy aplikację mobilną dostępną z trzech systemów, z trzech sklepów. Mamy panel mieszkańca, panel partnera, serwis internetowy promujący produkt oraz panel administracyjny dla urzędu do tego, żeby mogli swobodnie zarządzać programem, żeby mogli swobodnie zarządzać firmami partnerskimi, użytkownikami i programami, które są w ramach Karty Mieszkańca realizowane. Jedna karta, wiele możliwości. Karta Mieszkańca to jest, przyjmuje postać cyfrową oraz przyjmuje postać fizyczną. Dla postaci cyfrowej użytkownik ma możliwość złożenia wniosku i dołączenia do programu Karta Mieszkańca, gdzie to nie jest tylko i wyłącznie jeden program kartowy. W ramach Karty Mieszkańca możemy zbudować dowolną liczbę programów, dowolną liczbę grup benefitowych. Możemy utworzyć kartę mieszkańca, kartę seniora, kartę studencką, kartę dużej rodziny. Jeżeli chodzi o możliwości, są nieograniczone i możemy utworzyć dowolną liczbę programów kartowych w mieście, którą byśmy chcieli.
Jeżeli chodzi o progi wejścia oraz ofertę benefitową, która jest przeznaczona, to mogą się różnić. Przykładowo, jeżeli chcielibyśmy uzyskać status mieszkańca, to powinniśmy złożyć wniosek, dołączyć potwierdzenie meldunku albo też dołączyć potwierdzenie odprowadzania podatków. W przypadku karty seniora na przykład warunkiem może być dołączenie do programu karty mieszkańca oraz osiągnięcie limitu wieku. A w przypadku karty dużej rodziny to jest posiadanie na przykład trójkę dzieci i wtedy automatycznie system dołączy nas do programu benefitowego. Każdy z tych programów benefitowych może mieć również inną ofertę. Jeżeli mamy zaproszonych partnerów, zarówno prywatnych, jak i publicznych, to każdy typ karty może mieć inną ofertę benefitową, która będzie dla mieszkańca, dla mieszkańca dostępna. W ramach wdrożenia Karty Mieszkańca, czy też systemu Cyfrowe Miasto, mamy rozbudowany system wnioskowy. Administrator czy też urzędnik może utworzyć dowolny wniosek w systemie i może go dowolnie skonfigurować. Wniosek o dołączenie do programu Karta Mieszkańca, wniosek o dołączenie do programu Karta Seniora, o wydanie karty fizycznej czy też złożenie deklaracji komunalnej może być zbudowany i skonfigurowany w ramach systemu. Każde wdrożenie cechuje się tym, że wnioski mogą się od siebie różnić, mogą być dodane dowolne pola, możemy przetwarzać dowolny zakres danych osobowych, które oczywiście są bezpieczne. Użytkownik podając nam PESEL, dodając P I C lub zaświadczenie o meldunku, wszystkie te dane są odpowiednio szyfrowane i zabezpieczone u nas w taki sposób, żeby osoby nieuprawnione nie miały do tego, do tego dostępu. Nie przetwarzamy danych osobowych, które są niepotrzebne, tylko i wyłącznie te, które są skonfigurowane przez miasto i które przez miasto będą wykorzystywane. System wnioskowy otrzymuje jak najwyższy poziom dojrzałości cyfrowej. W momencie, kiedy składamy wniosek w formie online, jest on w formie online przetwarzany i każdy użytkownik systemu otrzymuje stosowne komunikaty i powiadomienia również w trybie online. W momencie, kiedy mamy użytkownika niedostępnego cyfrowo, który chciałby skorzystać z wniosku papierowego, zgłasza się do punktu obsługi klienta, wypełnia wniosek papierowy i później jest przetwarzany w formie, w formie analogowej. Moduł konta rodzinnego. Użytkownik, który otrzymuje status mieszkańca, może do swojego konta dodać konta dzieci, które są przez pierwszy okres w pełni zarządzane przez, przez mieszkańca, przez rodzica. W momencie, kiedy do systemu zaproszone są dzieci, mają one dostęp do aplikacji mobilnej, mają dostęp do panelu mieszkańca, który oczywiście w swojej formie jest ograniczony. Dziecko nie może decydować i stanowić o sobie samym, tylko rodzic w pełni zarządza kontem. W momencie osiągnięcia wieku osiemnastego roku życia, wtedy konto jest odpinane od rodziny i użytkownik może stanowić sam o sobie. Z poziomu rodzica jest dostęp do wszystkich kont, wszystkich kart. Dziecko, które jest w systemie, może spokojnie korzystać z uprawnienia i zniżek, które przysługują rodzicowi.
Wirtualna karta w Twoim telefonie, czyli cyfrowy identyfikator mieszkańca. Po zalogowaniu do systemu, po otrzymaniu statusu mieszkańca, użytkownik może identyfikować swoje uprawnienie za pomocą kodu Q R, kodu kreskowego, bezprzewodowej technologii wymiany danych, czyli N F C oraz krótkiego kodu potwierdzenia. Krótki kod potwierdzenia jest to pięciominutowy kod Q R generowany dla użytkownika, który może być realizowany przy korzystaniu z innych usług publicznych. Przykładem wdrożenia krótkiego kodu było miasto Ząbki, gdzie jest miasto Ząbki, gdzie zaimplementowaliśmy rozwiązanie przy parkingach. Tak, żeby użytkownicy nie wymieniali się kartami, żeby system był w pełni bezpieczny i przygotowany tylko dla tych użytkowników, którzy mają odpowiednie uprawnienie. Użytkownik z naszą aplikacją przychodzi do, jak chce skorzystać z parkingu, wystarczy, że skanuje kod Q R i wtedy generuje się jednorazowy bilet, który może być wykorzystywany do, do właśnie skorzystania ze strefy płatnego parkowania. Interaktywna mapa atrakcji miejskich. Użytkownik otrzymuje moduł, w którym może sprawdzić, co jest ciekawego w mieście, co ciekawego się dzieje, jakie firmy partnerskie dołączyły do programu, jakie mamy budynki użyteczności publicznej, które są dostępne, dostępne dla osób niepełnosprawnych, które nie są dostępne i tak naprawdę również mamy bazę atrakcji w mieście. Interaktywna mapa może zostać wykorzystywana do zbudowania elektronicznego systemu zgłoszeń. Czyli każdy użytkownik, który chciałby zgłosić usterkę, zdarzenie, które jest realizowane w mieście, może to wykorzystać, może to zgłosić za pomocą aplikacji mobilnej, za pomocą interaktywnej mapy, gdzie może zaznaczyć, co się dzieje w mieście, jakie jest zdarzenie i wtedy to przechodzi do centrum zarządzania po stronie, po stronie urzędu. Wirtualna karta mieszkańca to jest szereg, szereg usług dostępnych dla użytkowników w sposób cyfrowy. Jest możliwość uruchomienia sprzedaży biletów i biletów, sprzedaży biletów i usług, które są dostarczane przez partnerów prywatnych albo publicznych. Jest możliwość wydawania karty wirtualnej albo karty fizycznej. Jest dostęp do wniosków online, ich przetworzone jak, przetwarzania na jak najwyższym poziomie dojrzałości. Interaktywna mapa, aktualności wydarzenia, grupy bonifikat, czyli oferta benefitowa dostępna zarówno dla karty, posiadaczy karty mieszkańca, jak i dla posiadaczy karty seniora. Rozbudowany moduł statystyczny, w którym panel administratora umożliwia przeglądanie raportów i statystyk z systemu, możliwość uruchomienia budżetu obywatelskiego, elektronicznego systemu zgłoszeń i otrzymywanie powiadomień S M S, mobile albo push. Czyli tak naprawdę wykorzystując system Cyfrowe Miasto mamy kontakt z mieszkańcami nie tylko za pomocą treści, które są udostępniane w ramach rozwiązania, ale możemy również wysyłać im stosowne powiadomienia i komunikaty. W ramach systemu udostępniamy moduł A P I, za pomocą którego partnerzy, czy to publiczni, czy prywatni, mogą się integrować z systemem. Integracja może być jednostronna, może być integracja dwustronna. Istotnym elementem jest to, że w ramach rozwiązania udostępniamy również możliwość integracji z węzłem krajowym, czyli z systemem ePUAP, w taki sposób, żeby jak najbardziej skrócić drogę konieczną dla użytkownika do tego, żeby zostać mieszkańcem i żeby ułatwić dla administratora urzędowego akceptację i zarządzanie wnioskami.
System Karta Mieszkańca jest bezpośrednio zintegrowany z systemem Multisite C M S. System Multisite C M S jest to rozwiązanie, które umożliwia budowanie serwisów dla, mm, dla samorządów, czy to jest serwis Urzędu Miasta, dla Wydziału Turystyki, szkoły, przedszkola, żłobka, biblioteki. Liczba serwisów, które mogą być utworzone w ramach tego rozwiązania, jest nieograniczona i one między sobą współpracują. Jest wspólne repozytorium artykułów, plików, zdjęć i modułów. Tak jak wspomniałem na początku naszej prezentacji, w momencie, kiedy opublikujemy aktualność na stronie Urzędu Miasta i chcielibyśmy, żeby ona została rozpropagowana w całym środowisku, wystarczy jednym kliknięciem umieścić tą samą aktualność na każdej stronie, która jest zbudowana w ramach naszego środowiska. Tak samo jeżeli chodzi o moduły funkcjonalne typu panel mieszkańca albo budżet obywatelski, mogą być udostępnione na każdym elemencie, który jest zbudowany w ramach naszego środowiska serwisów internetowych. E, Użytkownicy, otrzymując dostęp do serwisu typu Multisite C M S, mają pełen dostęp do panelu administracyjnego umożliwiający zarządzanie strukturą serwisu. Mm, mają możliwość korzystania z szablonów, które zostały zaprogramowane na potrzeby danego wdrożenia. Jest pełne bezpieczeństwo i mm, aktualizacje związane z RODO, aktualizacje związane z W C A G dwa jeden. I tutaj ogromną zaletą wdrażania systemów typu Multisite C M S jest to, że opiekujemy się wszystkimi wdrożeniami, e, jednocześnie. W momencie, kiedy przychodzi aktualizacja zasad dostępności cyfrowej, to nie trzeba każdego serwisu aktualizować indywidualnie, tylko tak naprawdę możemy wdrożyć aktualizację w całości serwisów. To sprawia, że utrzymanie, opieka i rozwój danego rozwiązania jest dużo, dużo, e, szybszy. Nasze rozwiązanie typu Cyfrowe Miasto albo Karta Mieszkańca zostało wdrożone w wielu miastach w Polsce. Jest to Posna-, Poznań, Sosnowiec, Koszalin, Rybnik, Ząbki, gmina Tarnowo Podgórne, Ustrzyki Dolne. Teraz mamy również wdrożenie w Suchym Lesie, Słupcy, e, i, e, rozpoczynamy właśnie pracę z miastem Jarosław nad wdrożen-, wdrożeniem pełnego wirtualnego miasta. E, W momencie, kiedy będą Państwo mieli dodatkowe pytania, serdecznie zapraszam na stoisko numer trzydzieści dwa, gdzie ja wraz z Hubertem i Mateuszem odpowiemy na Państwa pytania i porozmawiamy o tym, w jaki sposób można wdrożyć cyfrowe miasto w Państwa mieście. Dziękuję bardzo.